Dołącza do was i chce grać piłkę w barwach Pogoni.
Tak, wrócimy tak i na
To na koniec jeszcze zapytam o reprezentacji Polski. To presja wzrasta, jeżeli chodzi o zawodników. Powiem to taka... To jest ta chwila, to jest ten dzień, to jest ten wieczór. Stadion Miejski w Leżajsku zostaje uroczyście otwarty.
Się cieszę, że w końcu w Leżajsku mam, mamy piękny stadion. Oczywiście stadion jest otwarty nie tylko dla mieszkańców Leżajska, ale dla mieszkańców powiatu czy województwa. Będziemy wszystko robić, żeby stowarzyszenia tutaj uczestniczyły jak najwięcej, typu od dzieci, od młodzieży, od dorosłych, od seniorów. Będziemy wszystko robić, żeby ten stadion żył, żeby stadion był otwarty, żeby służył dla naszego zdrowia. W ogóle stadionu dwadzieścia jeden milionów, środków własnych przeszło siedem milionów, o, oprócz tego Polski Ład, także prawie trzynaście i pół miliona mieliśmy dofinansowania z zewnątrz, także z czego się bardzo cieszymy i dzięki temu ten stadion mógł powstać, za co też serdecznie dziękuję też moim poprzednikom. Wszystkim została wymieniona murawa, tak jak tutaj Państwo widzicie, mecz już się odbywa pierwszy tutaj na tym stadionie. Zostało oddane boisko zewnętrzne, pełnowymiarowe, dwa korty tenisowe, budynek administracyjny został wymieniony. No i oczywiście oświetlenie, trybuny główne, także mamy wszystko, co można tylko sobie wymarzyć.
Po dłuższym czasie, ponad dwa lata tułaczki po ościeżnych tu miejscowościach i tak można powiedzieć brzydko, yy, żebrania boiska, które by udostępniło nam yy, możliwość gry, bo były naprawdę spore problemy. Wracamy na ten stadion, piękny stadion, który myślę, że przyniesie nam szczęście w najbliższym sezonie. Ja w to wierzę nadal, chociaż sytuacja nie jest bardzo Ciekawa w tabeli, że ten awans jeszcze, teraz wiemy, że jest drugie miejsce promowane awansem również w barażach i myślę, że skorzystamy z tego i awansujemy w tym. Bardziej walczyć, będziemy trenować, walczyć, a tak jak pan wspominał tutaj, no to w latach dziewięćdziesiątych to Pogoń Leżajsk to była marka tutaj rozpoznawalna w całym województwie i w całej tutaj pewnie południowo-wschodniej Polsce. Mamy bardzo y, dużą szkółkę piłkarską. W tym momencie jest ponad dwieście pięćdziesiąt dzieciaków, jest trzynaście drużyn y, młodzieżowych plus drużyna seniorska. Myślę, że z takiej ilości dzieciaków uda się wyselekcjonować takich, którzy poprowadzą to Pogoń do klasy wyżej i później w przyszłości jeszcze wyżej i jeszcze wyżej.